Siema, jestem Tritsus, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i jak widzicie, dzisiaj gram Spike'iem, ponieważ będę go wbijał na dwudziesty piąty poziom i jestem na basenie nie bez powodu, dlatego że mam teraz winning streaka, czyli serię zwycięstw dziewięć i jeżeli przegram, no to od razu wpadam do basenu, słuchajcie, a jeżeli uda mi się wygrać, no to zobaczymy po prostu ile razy, dlatego że muszę dojść aż do dwudziestej piątej rangi, wtedy dostanę, patrzcie, tego oto skina, najlepszego podobno skina w grze, czyli kreskówkowy Spike. To będzie naprawdę genialne. No i będę go maksował oczywiście na gorącej strefie, ponieważ Spike jest bardzo dobry na tym trybie. No teraz widzicie, mam złotego Spike'a skina, złotego Robo Spike'a. To był dawniej, no dawniej to był też najlepszy skin w grze, teraz zrobili jeszcze lepszego, ale dobra, zobaczymy, czy uda nam się wygrać i w ilu gierkach będę miał zachowaną moją passę, słuchajcie. Dlatego, że to może być mega, mega ciężkie. Ja stojąc na tej krawędzi i grając, ciągle mam wrażenie, jakbym miał się wywalić za chwilę. To jest mega straszne. Okej, nie zbliżajcie się, a ja mogę do was za to rzucać czym chcę. Wycofajmy się lekko. Piperka tutaj trzyma ich na dystans. My zajmujemy cały czas strefę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O nie, pyk. Dobra. Jeszcze go to rozwali? Nie, blisko, blisko. Kurde, bo ja mam bardzo słaby team ogólnie. Tick i Piper, dopiero teraz zwróciłem na to uwagę. To nie są postacie, które są dobre w przejmowaniu strefy. Potrzebny nam jest tank, więc jeżeli to wygramy, no to w dużej mierze z powodu na naprawdę przemyślane akcje i skilla, a nie dlatego, że mamy lepszy team. Zwycięstwo! Czyli jeszcze ta woda na mnie chwilę, o, poczeka. A ja mam teraz zwycięską passę dziesięć. Stanowczo za dużo gier wygrałem. Już mam rangę dwudziestą drugą, więc brakuje mi tylko trzy do naszego celu i naszego skina. Oczywiście też jakieś star dropy otworzyłem w tym odcinku. Dobra, patrzcie, po raz kolejny idzie nam naprawdę bardzo, bardzo dobrze w tej gierce. Okej, okej. Dobra, ty tutaj nie podchodź, mordeczko. Ej, ult Spike'a jest dobry nawet jeżeli się nikogo nie strzela nim, dlatego że po, po prostu robicie zaporę, której nikt nie chce przekroczyć. Ale no tutaj miażdżące zwycięstwo będzie najprawdopodobniej. Już mamy czterdzieści dwa procent do jednego procenta. Zarąbiście, zarąbiście. O nie, o nie, o nie. Dobra, szybkie leczonko, kamikadze. Dobra, rozwaliliśmy jej robota, a teraz Miko dokończy sprawę, jeżeli tylko dobrze to rozegra. Kolejna gierka, kolejny raz gramy na Spike'a. To jest chyba mega popularna postać na tym trybie, co oznacza, że miałem naprawdę dobry pomysł, żeby właśnie na gorącej strefie go sobie maksować. Okej, poczekajmy, aż oni zużyją wszystkie swoje ataki i fokusujmy się cały czas na tego Spike'usia właśnie. Pyk. Okej, okej, piękne to było. Oni nas nieźle jadą. Ja nie wiem, co się dzieje z moim teamem, ale zaczęliśmy bardzo, ale to bardzo <laughs> przegrywać. I obawiam się, że moja zwycięska passa teraz się właśnie zakończy. Nie no, pokonali mnie, ale mój team nic nie robi. Nic nie robią ci ludzie. A oni nie wiedzą, że ja będę cały mokry. Wtedy tym bardziej by chyba nic nie robili, żebym właśnie wpadł do basenu. Może oni mnie teraz podglądają po prostu. To jest koniec, widzowie. No więc niestety przegrałem w takim razie.
O nie, mój telefon! Na szczęście jest wodoodporny. Teraz idziemy kontynuować ten challenge już przed komputerem. No więc basen nieźle mnie orzeźwił, widzowie, i teraz możemy w takim razie wbijać rangę naszego Spike'a. Okej, tutaj też obiecałem, że go poulepszam, więc widzowie, w takim razie musimy trochę więcej siana sobie wyciągnąć z naszego karnetu, dlatego że na szczęście, o patrzcie, no plus dał mi jeszcze więcej. No naprawdę bardzo, bardzo dobrze, ale to nie jest cały czas wystarczająco, żebym sobie kupił wszystko, czego teraz potrzebuję. Ej, czy mnie nie będzie stać naprawdę na to? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O nie, nie mam więcej siana. Co jest, serio? Okej, w takim razie musimy jakoś inaczej zadziałać. Okej, ulepszenie. Mamy to ulepszenie. To kosztuje aż pięć tysięcy. To kosztuje, okej. I my zrobimy teraz build do Spike'a, najlepszy jaki istnieje, czyli zrobimy go full damage, słuchajcie. Jeżeli spadnie nam życie, zadajemy dodatkowy damage. Wiem, gdzie mam dużo forsy, w zadymiarzach, widzowie. Możemy sobie zrobić gigantyczną wypłatę na naszym koncie teraz. Najpierw musimy odblokować wszystko, co mamy tutaj do odblokowania, dlatego że wszystko się liczy, wszystko się liczy. Ja nie lubię płacić za monety w sklepie, chyba że jest jakaś dobra promocja. No ale z tego, co widzę, nie ma. No już nasz Spike jest dużo silniejszy niż na początku tego odcinka. Tak, zacznijmy od wypłaty samego w sobie Spike'a. Zobaczcie, on mi daje tysiąc monet, bardzo dobrze. I chyba prawie każdy zadymiarz będzie miał podobną sytuację, że z każdego mogę odebrać tysiąc monet, bo nigdy nie potrzebowałem. I teraz jednym słowem możemy ulepszyć Spike'a na najpotężniejszą postać, jaka istnieje w tej grze z największym damage'em. Kolczaste pole ma dwadzieścia procent większą powierzchnię na super ataku, czyli genialny kombos zestawiający się mega super atakiem. To jest build do Spike'a, super bomba Spike. Dobra, i zaczynamy gierkę, zobaczymy, co potrafi teraz ten Spike pod tego builda, którego zrobiłem. Nasz team jest średni, ale powinien być wystarczający. Teraz Gale, który no dla mnie jest dosyć wkurzający teraz na tej strefie, naprawdę wkurzający. My się zajmijmy nią lepiej. O, o, zrzućmy to. No nie, no nie, mój ult cały. Patrzcie na to. Super bomba Spike! Okej, okej, drugi ult, jak będzie duży? Wow, widzieliście to? Co to było? No to zarąbiście, zaczynamy robić sobie nową passę oczywiście w takim razie. To będzie mega, mega dobre i gierki, jak widzicie, będą mega fajne. No tak naprawdę ja Spike'iem nie grałem też od kilku lat i teraz sobie go dopiero skilluję, więc się nie dziwcie, jeżeli nie do końca dobrze nim gram. O nie, Piperka, Piperka, to jest wróg Spike'a, ma dalszy zasięg i ma bardzo duży damage. Zróbmy tak zwany manewr nie podchodź, bo tu Spike leży. O, ta gra była taka dobra do tej pory. Naprawdę była taka dobra. Ale nadal jest do zera. Co jest? Oni mają tak dalekie postacie, że nie mogą w ogóle wejść tutaj, bo muszą się trzymać daleko. sto procent do zera wygraliśmy. Zarąbiste. Okej, po raz kolejny powinno być git. Patrzcie, oni wszyscy tutaj stanowczo mają za duży zasięg. E, o kurde, ten jak przeskoczył. Ale Fart nie będzie trwał zawsze ci, mordo. Dobra, i pięćdziesiąt procent dla naszej drużyny już jest przejęte, więc w połowie wygraliśmy. Teraz uniknąć tego. Bardzo dobrze. Okej, i zwycięstwo po raz kolejny. Ona chce coś zrobić, ale niestety jej się to nie uda. Zdecydowanie jej się to nie uda. Ej, kolejna rundka. Zaczynamy ją z przewagą, ale widzę, że ona będzie dosyć ciężka. Okej, okej. O, tego wykuszmy trochę. Oni nas zaczęli jechać normalnie. A! Tylko ulta jakbym walnął jeszcze. Pytanie brzmi w ogóle, jak mi idzie. Czy to przegrywamy przeze mnie, czy też nie? Niestety porażka, ale zaczynamy kolejną rundkę. Zdaje mi się, że mamy naprawdę bardzo dobry team tym razem. Fajnie by było, gdyby udało nam się zrobić team, który już trochę chwilę zostanie. Okej, ja zrobiłem e, manewr, nie zbliżaj się do mnie. Zrobiłem pod siebie, żeby Mortis tutaj nie wszedł. I zwycięstwo. Ogólnie, żeby nie było za łatwo, to co jedną rangę będę zmieniał także tryb gry, więc e, za chwilę bijemy na Gem Graba. I uwaga! Okej. Okej, genialnie, genialnie. To była naprawdę bardzo dobra zagrywka z mojej strony. Okej, i patrzcie na to! Bęk! Yo! Od razu go rozwalił mój ult. A, mnie też rozwalił. Jest! Kolejne zwycięstwo! Zobaczymy, czy byłem gwiazdą gry. Oczywiście, dziesięć dwa. I mamy kolejną rangę. W takim razie, tak jak obiecałem, zacznijmy w takim razie, uwaga, uwaga, od Star Dropa. Bardzo rzadki tylko, no to trochę lipa. Zmieniamy teraz na zbiory klejnotów. Zobaczymy, czy to będzie łatwiejsze, czy też trudniejsze. Ale coś czuję, że to będzie banalne ogólnie, widzowie, naprawdę. Dobra, za chwilę zrobimy ulta na całą mapę, widzowie. Patrzcie, uwaga, bęk! Bierzcie to! No i przerąbaliśmy. Kompletnie przerąbaliśmy. Teraz mamy kolejną rundkę i zaczynamy, zaczynamy. Teraz mamy trochę lepszy team. No oni mieli dużo lepszy team, jeżeli chodzi o zbieranie. Ja chyba powinienem zacząć grać z ziomkami. O, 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 czy oni po to będą iść? O nie, czemu nikt tego nie zabezpieczył? Co jest? Nie! Ej, mega nam słabo idzie na tym gemgrabie, ludzie. Ja wiem dlaczego. Spike to nie jest carry. Może so zagrajmy nokaucik w takim razie. Okej, został tylko Miko. Ale ten Miko nie umie zupełnie grać na szczęście z ich drużyny. O, no i powiedziałem. Dobra, ja się nie mogę tak wychylać po prostu. I teraz Tarę. A, myślałem, że jeszcze tutaj będzie, ale uda się ją. Dobra, dobra, dobra. Okej, to powinno być nasze, chyba że ona jest mega pro. Jest. Czy gwiazda gry? Ej, nie. Nie, no czemu ja nie mam żadnych tanków nigdy? Czemu mi się nie trafi Pam? Nie trafi mi się Mac? Nie trafi mi się ośmiobitowiec? O co chodzi, no? Teraz taka jest przepychanka po prostu ta gierka. Nie podoba mi się, nie podoba mi się, nie? Chciałem, chciałem chociaż jedną teraz taką łatwą grę. Nikt nie przejmuje strefy, ani od nas, ani od nich. Nie da się do niej zbliżyć. Dobra, to go powinno załatwić. Aj, dobra, okej, okej, okej. Okej, dobra, to było bardzo dobre. Zablokowałem im całą strefę. No nie, no! Dobra, chyba ta gierka będzie wygrana.
I uwaga, teraz oni mają Mortisa, my mamy Karla tymczasem, nie? I ja zaczynam tracić cierpliwość w tym odcinku. Ja chcę tylko, żeby mój team miał jedną postać na blisko, która może przejmować cały czas strefę i żeby łatwo się grało, a nie kurde w każdej, że trzeba po prostu tak się starać, żeby to wygrać. Ale oni muszą być na mnie wkurzeni. Ja pierniczę, co ja robię w tej grze w ogóle? Wszystkich po prostu rozwalam. O nie, teraz kurde. Było tak blisko, no dziewięćdziesiąt siedem procent mamy. Dobra. Jest! A teraz mamy ostatnią gierkę i kupujemy w końcu naszego skina, najlepszego w całej grze. Naprawdę, no tutaj nagroda mega, mega jest zapracowana, więc myślę, że sobie go jeszcze tylko przetestujemy i będę bardzo zadowolony, jak w końcu dostanę tego skina. O kurde, oni mają tego. Nawet nie pamiętam, jak on się nazywał. Dobra, cały czas przejmować, cały czas przejmować. O, okej. Okay. Aaaa, mamy Poco, który jest trochę tankiem, trochę nie, no dużo się leczy, ale to nie jest idealna postać do przejmowania strefy. Możliwe, że ta gierka nie pójdzie za dobrze, niestety. O, o, okej, tak, jest! Nie dajmy się, nie dajmy się, nie dajmy się, naprawdę, nie dajmy się. Nie, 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 gdyby nie mieli jego, to byśmy wygrali, no! Co to ma być? Dobra, widzowie, ogólnie bardzo długo grałem i coraz bardziej się zbliżam do tego, aby w końcu udało mi się to dwudziestą piątą rangę. Jest mega, mega ciężko, dlatego że no zobaczcie sami, kurde. Muszę teraz rozwalić. Rozwalamy, bo okej, lecimy, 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 spokojnie. Spokojnie, uda mi się to. Dobra, dobra. To ogólnie jest najcięższy challenge, jaki robiłem. Najdłużej mi zajmuje ze wszystkich challenge, jakie do tej pory były. Naprawdę nie wiem, czemu jest tak ciężko. Ale dobra, myślę, że powinniśmy to wygrać. Okej, dobra, lecimy, lecimy. Super doładowanie. Okej, okej, okej. Bomba Spike. Dobra, jest git, jest git, jest git. Teraz tylko rozwa... O nie, ten nawala. Musimy iść do nich szybko, musimy iść jak najszybciej do nich, no zobaczcie. Czy uda mi się to skończyć? Czemu? O nie, o nie, o nie, on i tak wbił. On i tak wbił. Dawać! Dawać! No wbijajcie wszyscy. Aj, kurde. Okej. trzy trzy. I udało się, udało się, zobaczcie. I mamy to! dwudziesta piąta ranga wbita, naprawdę zarąbiście się jaram. Teraz to, na co wszyscy czekaliśmy, mogę sobie kupić właśnie tego skina kreskówkowego Spike'a. Kupujemy go, mamy go i zobaczcie, jaki on jest mega śmieszny, naprawdę zarąbiście śmieszny, mamy bardzo dużo także do niego emotek i tak dalej. Od razu go sobie ustawmy i także go sobie przetestujmy, ludziska. Zobaczmy, jak się prezentuje w grze. Patrzcie, on jest mega fajny, ma taką obwódkę dookoła siebie. Zarąbiście mi się to podoba. Okej, tutaj Leon Klon oczywiście. Nokaucik, fajny tryb. Będzie pewnie Edgar zaraz na nas skakał. Patrzcie, wszystko jest takie kartunowe. Co on odwalił? Co on odwalił? Co on odwalił? Co za typek? Dobra, ale ja chcę wbić super doładowanie I następnie zobaczyć, jak wygląda ult Spike'a. On będzie też próbował nas ultować. Dobra, mamy super doładowanie. Pytanie brzmi, gdzie powinniśmy je, e, go użyć? Super doładowanie! Bang, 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 bang! Okej, drugie! Drugi ult! Jest! To było epickie i patrzcie, jak to fajnie wygląda. Ale teraz wyglądało tak samo, czy mi się zdawało? Musimy przetestować jeszcze raz ulta. Timo, okej, dajmy tak. Patrzcie, Edgar. Okej, o, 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 Edgar kontra Edgar i nasz wygrał. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj Spike'uś. Pyk. Patrzcie, jaki fajny jest ten ult. Ej, zarąbisty jest, serio. Super doładowanie i wygraliśmy. Zarąbiście, no ten skin jest po prostu mega, mega fajny. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, dlatego że naprawdę filmy są codziennie, są bardzo fajne, mega się nad nimi staram. Widzimy się w kolejnym odcinku, to na tyle, na razie. Trz.